Musisz wybrać ścieżkę dyscypliny.
Odkryłem, że nic w życiu nie ma znaczenia, chyba że podejmiesz ryzyko. Nic.
Motywacja to uczucie, które przychodzi i odchodzi i nie ma znaczenia, czy jest, czy jej nie ma. Dyscyplina jest nieskończenie ważniejsza, więc niezależnie od tego, jak się czujesz, wstań i zrób to, co masz zrobić. To wszystko. I to jest dyscyplina. To nie motywacja. Jeśli robiłbyś tylko to, co masz zrobić, kiedy masz motywację, to zostawiasz to przypadkowi. Ale jeśli masz dyscyplinę, robisz to, co masz zrobić. Tak to działa.
I to, co ludzie robią, żeby unikać dyskomfortu, to brzmi absurdalnie, ale to po prostu tworzy więcej dyskomfortu. Nie zdajesz sobie sprawy, że obejmując dyskomfort i zmuszając się do zrobienia czegoś bardzo niewygodnego, nad czym masz kontrolę, jak kąpiel w lodzie, sauna, bieganie, trening, eliminujesz inną formę dyskomfortu. Torturuję się fizycznie. Zawsze ćwiczę. Jestem ciągle zmęczony. Zawsze biorę kąpiele lodowe. Byłem w saunie, zanim tu dotarłem. Zawsze coś robię. Zawsze. Nigdy nie mam dnia bez jakiegoś wysiłku. Jeśli mam dzień, w którym tylko leżę, czuję, że to dziwne. To jedna z rzeczy, które muszę robić na wakacjach. Kiedy wstaję rano, kiedy jestem na wakacjach, pierwszą rzeczą, którą robię, jest ćwiczenie. Jestem jak, muszę to zrobić, inaczej nie będę mógł cieszyć się tym czasem wolnym z moją rodziną. Muszę wstać przed wszystkimi innymi i muszę ciężko ćwiczyć.
Spójrz, kiedy jesteś dzieckiem, masz cały potencjał. To chaotyczny potencjał, który może się przejawiać na wiele sposobów. Może nie chcesz tego oddać. Jesteś jak Piotruś Pan. Chcesz być dzieckiem na zawsze, bo nie chcesz rezygnować z potencjału. Patrzysz na świat i widzisz tylko kapitanów haków, którzy stracili rękę, których ściga śmierć, bo to jest zegar w krokodylu. Już ich dorwał. Przeraża mnie śmierć, a ona jest tyranką, ale nie chcę dorosnąć do tego, więc w ogóle nie będę zdyscyplinowany. No to niedobrze, bo sposób, w jaki potencjał zamienia się w rzeczywistość, to dyscyplina. Nie wiem, co robić. To jest w porządku, nikt nie wie. Idź coś zrobić. Zrób najlepiej, jak potrafisz. Wdrażaj najlepszy plan, jaki masz. To nie będzie idealne i zmieni się po drodze, ale będzie się zmieniać częściowo dlatego, że nabierasz dyscypliny, podążając tą ścieżką, a gdy stajesz się zdyscyplinowany, stajesz się mądrzejszy. A gdy stajesz się mądrzejszy, jesteś w stanie formułować coraz lepsze plany.
Nie ma pasji w graniu małych ról i zadowalaniu się życiem poniżej swoich możliwości. Jestem pewien, że ludzie mówili ci, żebyś miał coś, na co możesz liczyć. Żebyś miał coś w razie niepowodzenia, kochanie. Nigdy nie rozumiałem tego pomysłu, posiadania czegoś na wszelki wypadek. Jeśli mam upaść, nie chcę się cofać. Chcę upaść naprzód. Przynajmniej w ten sposób zobaczę, w co uderzę.